dwudziestego pierwszego lipca Szczecin będzie prawdziwą lekkoatletyczną stolicą Europy. Przed nami pięćdziesiąty ósmy memoriał imienia Janusza Kusocińskiego, podczas którego zawodnicy rywalizować będą w takich dyscyplinach sportowych jak skok wzwyż, trójskok, rzut młotem, rzut oszczepem czy dyskiem. Nie zabraknie także konkurencji biegowych. Szczeciński Memoriał jest jedną z najbardziej prestiżowych imprez lekkoatletycznych nie tylko w Europie, ale i na świecie.
To jest jedyne takie wydarzenie w Polsce. To jest dwudziesty dziewiąty meeting z ubiegłego roku na świecie, więc bardzo wysoko sklasyfikowany, jeśli chodzi o ranking takich imprez na świecie. To nas bardzo cieszy, ale oczywiście stawiamy sobie coraz wyższe kierunki, coraz większe wyznania i mam nadzieję, że w tym roku pokusimy się o jeszcze lepsze rezultaty, zarówno sportowcy na bieżni, jak i my w kontekście organizacyjnym.
Weekendowy memoriał promowany jest hasłem lekkoatletyczne gwiazdy w Szczecinie i rzeczywiście, patrząc na listę nazwisk, jaka weźmie udział w wydarzeniu, nie mamy wątpliwości, że są to wybitni sportowcy.
No, zobaczymy wiele gwiazd i to polskiego formatu, ale także europejskiego i światowego, bo będziemy mieli tutaj znakomitych sprinterów z Fraterem i z Collinsem na czele. Będziemy mieli polskich lekkoatletów, którzy szykują się do Igrzysk Olimpijskich w Londynie z Anitą Włodarczyk na czele. Oczywiście z Szymonem Ziółkowskim, z naszymi biegaczami, z naszą sztafetą, z tymi sportowcami, którzy bardzo dobrze zaprezentowali się podczas zakończonych niedawno w Helsinkach Mistrzostwach Europy w lekkiej atletyce.
W memoriale pierwszy raz od lat zabraknie takiej konkurencji jak skok o tyczce kobiet. Wynika to z faktu, że impreza odbywa się równolegle z innym ważnym europejskim wydarzeniem, w którym brać będą udział tyczkarki. W Szczecinie nastąpi oficjalne pożegnanie reprezentantów Polski w lekkiej atletyce na Igrzyska Olimpijskie w Londynie.
Smaku dodaje fakt, że za chwilę zaczyna się olimpiada, zatem jest to ostatni test dla tych, którzy szlifują formę na to najważniejsze w ogóle na świecie lekkoatletyczne wydarzenie. Po raz drugi gościmy memoriał w Szczecinie. Buduje się powoli wokół tego wydarzenia pewna tradycja. Z całą pewnością jeszcze za rok będziemy gospodarzami. Będziemy się starać o to oczywiście, aby kolejne lata również w Szczecinie mogły być ukraszone tym sportem lekkoatletycznym na najwyższym poziomie.
pięćdziesiąty ósmy Memoriał imienia Janusza Kusocińskiego odbędzie się w sobotę dwudziestego pierwszego lipca na miejskim stadionie lekkoatletycznym przy ulicy Litewskiej. Bilety w cenie pięciu złotych można zakupić w Centrum Informacji Turystycznej przy ulicy Niepodległości.